Cześć, z tej strony Mikołaj Figura, z tej strony Klik Kasa. E, Dzisiaj będę miał okazję Wam pokazać kolejny zarobek internetowy e, z aplikacji, która się nazywa BISON App. Em, Coś takiego e, jak, prawda, ten, ten byk na giełdzie, prawie że, czyli że <clears throat> przewidujemy wzrosty. Tego jest symbolem akurat byk, może można mieć takie skojarzenia. E, Niemniej jednak jest to aplikacja praktycznie bliźniacza do Bit, Bit, Bitwali, e, nawet z tego samego Solaris Banku, em, natomiast ona jest bardziej nastawiona na właśnie na handlowanie tymi kryptowalutami. E, I co ciekawe, również macie tam swój własny rachunek, na który wpłacacie e, pieniądze i one są jakby bezpośrednio na wasz rachunek tam przekazywane, więc jest to bezpieczniejsze. Mm, Więc wydaje mi się, że jedna z, z fajniejszych form e, inwestowania e, w kryptowaluty. Możecie je sprzedawać, kupować, e, wysyłać mm, i na rachun- i na rachunki B T C e, i Ethereum i inne, zaraz pokażę jakie. Bitcoina, Ethereum, Litecoina, Ripple, czyli prawdopodobnie najpopularniejsze, jedna z najpopularniejszych kryptowalut. Możemy tutaj zobaczyć sentyment względem nich. Ja tak, też tak pokażę, e, tak jak się umawialiśmy, że będę pokazywał na początku jakby to, to jak ja już zrobiłem, <laughs> że, że ja polecam wam coś, co już zrobiłem, e, i, i wiem, jak działa. E, Warunkiem tutaj jest depozyt e, o wartości e, pięćdziesięciu euro, może inaczej. Depozyt może być jakiej chcecie wartości, natomiast trzeba zakupić pięćdziesiąt, e, jakby za pięćdziesiąt euro jakiejkolwiek kryptowaluty. Ja wpłaciłem dwadzieścia pięć euro, czyli trochę ponad sto złotych. Kupiłem bitcoina, jak widzicie, później go sprzedałem, potem znowu kupiłem i dostałem, e, ba-, bardzo ładnie jest to napisane, pokazane, dostałem w B T C dziesięć euro i widzicie, tutaj mi dodało, mam trzydzieści cztery, wypłata na konto e, z tego, którego wpłacaliście. Od razu mówię, e, Revolutem nie da się w-, Revolutem nie wiem, czy da się wpłacać, napiszę to w, w opisie filmiku. Ja wpłacałem z mojego konta, em, polskiego. Jak będzie się dało, dało, dało się wpłacić Revolutem, to Wam o tym oczywiście powiem. Okej, em, okej. A więc tak, żeby tutaj wpłacić pieniądze, musimy kliknąć Deposit Money. Musi być to SEPA i po prostu pobieramy te dane, wklepujemy now-, nowego, nowego jakby odbiorcę, nowy przelew, y, na Revolucie. Mam nadzieję, że będzie taka opcja. Jak nie, to w polskim banku możecie, możecie, y, mieć, mm, nawet złotówki wy-, wysłać, tylko wam po prostu przewalutuje, tak? Ja akurat mam, y, mam w, w, również w euro rachunek, więc dla mnie to było opłacalne.
E, no tu mamy interwały dwadzieścia cztery godziny, siedem dni, trzydzieści dni, dwanaście miesięcy. Można sobie to podglądać, te wykresy. Jest to całkiem przyjemna, przyjemna aplikacja. Można kupować, sprzedawać. Można również zdepozytować krypto, więc, więc po prostu macie swój konkretny wallet. O, okej, dobra. E, jeśli chodzi jeszcze o weryfikację, bo tego nie powiedziałem, jest to weryfikacja z kons-, z konsultantem. Też trzeba troszkę na nią poczekać, około pół godziny. E, natomiast, e, dostajecie za to, e, tak jak już pokazałem wam, dziesięć euro i ja dostaję dwadzieścia euro, ale żeby było porówno, e, to po prostu, e, daję wam link, e, do doładowania, e, na Revolucie pięć euro i automatycznie na Revolucie wam po prostu wystarczy, że napiszecie do wiadomości albo prywatnie, albo na Klikasę i po prostu wygeneruję wam link, e, z-, k-, dzięki któremu jak tylko podacie swój numer na Revolucie, to wam od razu przyjdzie tam, mm, pięć euro. Więc jak najbardziej, em, polecam. Bo mamy po piętnaście. Ok, no i myślę, że tutaj już jest wszystko jasne. Tutaj redeem code to nie to, e, ale invite friends to jest właśnie to i tutaj macie, tutaj jest to napisane, co ja powiedziałem, dwadzieścia euro dla mnie, dziesięć dla was, ale dzielimy się po piętnaście. I, em, można jak najbardziej wysłać zaproszenie. Ok, ja pokażę wam już tutaj, jak tu się wszystko robi. Logaucik oczywiście, yy, rejestrujemy aplikację, wszystko z linku, tak żeby utrzymać. Więc klikamy Join Now. Jakimś mailem, można nawet klikasą, ale co tam. I musi być, z tego co wiem, o, jak zwykle nie umiem pisać, musi być, yy, tak, specjalny znak, czyli na przykład wykrzyknik. Można skry-, subskrybować newsletter, mm, nie trzeba. Niech będzie, że daliście informację. Mogę sobie wyjść? Mogę. A, dziękuję bardzo. Gmail. O, tutaj <laughs> temaciki dla Was. Klik kasa. Willkommen bei Bison. Dobrze. Klikamy ten niebieski. W niemieckim języku, bo to jest, e, niemiecki bank. Natomiast tutaj jakby funkcjonalność aplikacji macie po angielsku, więc myślę, że jakiegoś większego przypału nie ma. No i mamy Willkommen, no. Można sobie, ym, tutorial jakiś nawet walnąć.
Ale my sobie damy switch to real money. I jeśli chcemy switch to real money, to musimy zacząć weryfikację. A weryfikacja, widzicie, najpierw mm, musimy zaznaczyć te rzeczy. O, coś się nie chce zaznaczyć. Wszystko to trzeba zaznaczyć, że tak, że potwierdzacie te, te, ten regulamin, że nie jesteście podatnikami U S A i że otwieracie konto na jakby w swoim imieniu. Risk warnings. Oczywiście rozumiem, że można stracić. No wy na tym nie stracicie, wy na tym zarobicie, no ale, ale jakby spoko. Podajemy swoje imię yy, i nazwisko. Mogę w drugą stronę. O, okay, super. Tak jest. Next. Which country do you live? Znaczy my oczywiście w Polandii. No i narodowość Polish. Cyk. Tax I D optional, tego nie wpisujemy. Dajemy to. Dajemy next. I tak, mamy paszport i I D card, albo I D card, czyli paszport, albo dowód osobisty. To musimy mieć ze sobą przygotowane już na biurku do weryfikacji. I musimy mieć tak pół godzinki na weryfikację minimum. Plus printed invoice to jest potwierdzenie tego, y, że <clears throat> potwierdzenie waszego adresu i muszę, musi ono być jakby sześć miesięcy maksymalnie wstecz. sześć miesięcy maksymalnie wstecz, więc wystarczy, że zrobicie, że zrobicie przelew albo macie jakieś rachunki, y, gdzie jest wasze imię, nazwisko oraz wasze y, jakby adres zamieszkania i to jest do sześciu miesięcy wstecz. Taka jest data na tym. Albo wyślijcie do znajomego potwierdzenie, e, wyślijcie do znajomego przelew, kliknijcie, żeby było potwierdzenie wykonania przelewu i przyjdzie wam na maila, na którym macie zarejestrowany tam bank, przyjdzie wam potwierdzenie wykonania przelewu w P D F-ie i tam powinniście mieć, to zależy od banku, ale w większości banków jest wasze imię, nazwisko i adres zamieszkania i data, to jest ważne, te trzy rzeczy. I my tu zaznaczamy, y, jeśli robicie moim sposobem, czyli potwierdzenie wykonania przelewu po wykonanym przelewie, nawet na grosz, dajecie bank account statement, a reszta to jest y, rachunek za internet, za telefon, y, za prąd, za gaz, za ogrzewanie, za wodę. Jeśli tego nie macie, no to te potwierdzenie wykonania przelewu to wam uratuje tyłek. Invoice date, no to no takie jakie, jak, jakie tam macie datę, prawda? Potwierdzenie tego wykonania przelewu. Tu podajecie swoje Od razu mówię, że fake, fake dane z mojej strony. Więc zip codzik to jest kod pocztowy. Aha, no to akurat tutaj jest bez pauzy. Dalej. I to jest final step. Final step. I wam przechodzi do tego. Więc ja tego już nie będę robił. Ale wiecie, jak to zrobić. I wam się wyświetli tutaj konto, będziecie mieli zero zero zero, dacie deposit money i wyślecie pieniądze na podane dane. To jest wszystko. Jak kupicie, dacie buy po prostu bitcoina i dacie buy za daną cenę, bo tu mam mm, nawet za pięćdziesiąt tysięcy euro kupiłem, wow, nie, super. Jak to zrobicie, <clears throat> to później go sprzedacie i możecie jeszcze raz, albo kupicie, jak macie te pięćdziesiąt euro, to kupicie i sprzedacie już sześćdziesiąt euro. I zgłosicie się do mnie po dodatkowe pięć euro. Także spoko akcja. Polecam to skombinować, polecam to zrobić równo, równolegle na przykład z Bitwalą. Można sobie od razu weryfikację ciachnąć wideo. To by było wszystko z mojej strony. Jeśli podobało, podobało się, jeśli chcesz więcej takich filmików pokazujących właśnie krok po kroku, żeby to było fajnie wytłumaczone, żeby można było się do tego wszystkiego przekonać i zobaczyć, że to, są, to jest realna kasa, to proszę o subskrypcję kanału, strony oraz po prostu polubienie, bądź jakiś komentarz, może jakaś uwaga. Także do następnego. Hej.